Siema, siema. W dzisiejszym odcinku dowiecie się o chorobie, na którą najczęściej szczepi się pisklęta. Powiemy trochę o niej, a zdziwicie się, że nie zawsze szczepienia są skuteczne, więc do zobaczyska.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
No więc witam Was w kurniku. Otworzymy sobie wszystkie gady. Niektóre to już widzimy, tutaj są na wierzchu. Oczywiście wykorzystują to, że mogą sobie wyjść przez gęśnik. To tak, dzisiaj powiemy sobie o słynnej chorobie Mareka. Choroba Mareka, która możecie na pewno słyszeliście o tej chorobie, bo wielu sprzedawców pisze, że kura została zaszczepiona oto na tą chorobę. No i człowiek, który myśli, że kura jest zaszczepiona, nie ma prawa jakby zachorować na to. A tu możecie, moi drodzy, się troszkę zdziwić. Ale pierw powiedzmy sobie, co to jest za choroba. Jest to choroba wirusowa, moi drodzy. Wirusowa, czyli niestety, jak to się mówi, wirus, dziadostwo, czyli może być wszędzie. No i tak samo podobnie jest z chorobą Mareka. Ogólnie choroba, która jest dosyć mało... Znaczy choroba, która jest dosyć mocno w sumie odporna na większość czynników fizycznych. Co najlepsze w pyle czy też w innych miejscach, czyli w kurniku, tam gdzie pył kurz jest normą, potrafi jakby przytrzymać nawet do 5 miesięcy. Jest to bardzo dużo i nie ginie w tak zwanym środowisku kwaśnym. Więc to jest kolejna rzecz, która niestety powoduje, że ta choroba może być niebezpieczna. Na zakażenie tą chorobą najczęściej niestety popadają pisklęta czy też indyki. Same indyki w sobie dobrze, hodowcy indyków dobrze wiedzą, że są dosyć wrażliwymi istotami, ale tutaj najbardziej narażone są kurczaczki, które największy współczynnik narażenia się na tą chorobę i zakażenia się nią wykazują do 6 tygodnia życia. Czyli niestety w wieku młodzieńczym, jak większość chorób, może powodować silne niebezpieczeństwo. Wirus może się dostać poprzez zakażoną sztukę, poprzez nawet zwykłe naskórek, który kury kubią i tym podobne, poprzez takie właśnie złuszczenia i tym podobne mogą się dostać właśnie do naszych biednych maleństw, gdzie dostają się do układu oddechowego, a później się przedostają do innych narządów wewnętrznych naszych kur.
I wtedy nadchodzi do tak zwanego spadku odporności ptaków i uaktywnienia się czego, moi drodzy, i tu możecie się dziwić, genów nowotworowych, czyli raka. I tu może dostąpić, właśnie wtedy może nastąpić to wystąpienie raka. Też potocznie mówi się, choroba Mareka jest to nowotwór kurzy, ponieważ częstym skutkiem zarażenia tym wirusem jest po prostu nowotwór. I tu taka niespodzianka, mamy sezon w końcu na ptaszyńca, już się praktycznie kończy. Głównym roznosicielem ptaszyńca, znaczy choroby Mareka, jest właśnie ptaszyniec, czyli wszystkiego rodzaju też inne pasożyty zewnętrzne, czyli wszoły, pchły i tym podobne są idealnym źródłem transportu tego wirusa na kolejne ptaki. Podczas dostania się takiego wirusa do organizmu naszej kury powstaje tak zwany stan zapalny czy momenty nowotworowe naszych kur i tym podobne. I wtedy już zaczyna się robić niebezpiecznie. Okres inkubacji tego wirusa jest dosyć duży, bo trwa od 2 do 3 nawet miesięcy. I wtedy zaczyna się naprawdę śmieszna historia, bo może nastąpić tak zwane szybkie uaktywnienie się wirusa, czyli tak zwana ostra, która występuje w okresie około 4-5 tygodnia chowu. Wtedy niestety śmiertelność takich piskląt wynosi nawet, moi drodzy, do 70%. A nawet jeżeli wystąpi w zarażeniu się do czwartego tygodnia, może wystąpić prawie 100% śmiertelność całego stada. I wtedy zaczyna się problem. Poprzez zarażenie się tym wirusem często dochodzi do tak zwanej białaczki limfatycznej drobiu, czyli białaczki drobiu, czyli choroby nowotworowej, choroby krwi, która niestety i wśród ludzi prowadzi niestety ostre żniwo. Tak samo w wypadku jest właśnie choroby Mareka. Podczas tej choroby często objawą są różnego rodzaju problemy nerwowe z układem nerwowym, czyli różnego rodzaju wykrzywienia, przekrzywienia, czy też specyficzny układ nóg, czyli nogi są bezwładne i ustawiają się w linię prostą, czyli wystawiają się po bokach, czyli dosyć nienormalnie, jeżeli chodzi na kurę. Tu dokładnie po prostu ta noga leży w lewo wyciągnięta i po prostu leży na poszkle. Taki kurczyk nie ma możliwości absolutnie się poruszania i tym podobnego. Też możemy tutaj ją pomylić trochę z tą chorobą, gdzie następuje wykrzywienie się pisklęcia głowy i tym podobne, opadnięcie skrzydeł. Dlatego choroba Mareka często jest mylona, czy też nierozpoznawalna do końca Ponieważ posiada jak w większości w wypadku chorób drobiu, jak sami mogliście usłyszeć w niejednym odcinku, ma bardzo dużo podobnych cech, objawów wspólnych z innymi chorobami, które możemy znaleźć niestety w środowisku naszych kur. Co nie jest niestety fajne, ponieważ my, prości ludzie, bez opieki weterynarza, dlatego tyle razy powtarzam, że jeżeli macie możliwości konsultacji, nawet online, czy też pojechanie do swojego weterynarza, konsultujcie to, bo nie grupy i tym podobne mogą dać nam rozwiązanie choroby, a okazać się może, że mamy wielki problematyczny problem w naszym kurniku. Występują choroby, z którymi sami sobie nie poradzimy, czy grupa nam też nie pomoże do końca. Różne też poprzez to, że następuje porażenie układu nerwowego, u kur występują również problemy z oddychaniem, czyli układ oddechowy dostaje też w kość. Kury po prostu ciężko oddychają. Tu możemy właśnie przykleić to do choroby również mykoplazmy i tym podobne. No i wtedy jest dużo, dużo problem. Również cechą, która ta choroba posiada i jest również myląca, jest spuchnięcie oczu jednego oka, czy po prostu problem ze wzrokiem w jednym oku. I to też jest współczynnikiem, gdzie możemy stwierdzić, że jest to choroba Mareka. Ale tak jak powiedziałem, jest to choroba, która najczęściej powoduje różnego rodzaju nowotwory, a sami dobrze wiemy, że nowotworów w życiu ludzkim, jak i zwierzęcym jest bardzo wiele. I tu właśnie jest to w niej dosyć kłopotliwe. I tu trzeba jak najbardziej właśnie się konsultować w tym wypadku weterynarza. U weterynarza. Niestety jest to choroba właśnie, która, tak jak mówiłem na początku, dotyczy niestety w większości przypadkach piskląt. Dlatego są stosowane szczepienia na pisklętach. Ale tutaj ogólnie w stosunku co do tej choroby nie ma swoistego leczenia, czyli nie ma jakiegoś konkretnego leku, który by mógł pomóc w leczeniu tej choroby. I tu jest ten problem, który dlatego w większości przypadkach doszli do wniosku, że warto by było zaszczepić o te kurczaki. Jedyne jakby elementy, które mogą wspomóc tej chorobie, jest dodawanie właśnie dosyć śmiesznie, ale dosyć istotne, bardzo często podawane podczas różnych krzywic i tym podobne, witaminę B i E. I tu mamy ten progres, że kurę możemy zaszczepić. Moi drodzy, szczepienia występują u kur. Szczepienia u kur wykonujemy na chorobę Mareka. Wykonujemy w pierwszej dobie życia. W przypadku tutaj tych szczepienia, tu tak jak u mnie, tu niektóre kury były na to szczepione, na chorobę Mareka właśnie.
Szczepi się w pierwszym dobie, jest to zazwyczaj opryskowe szczepienie, ale też można znaleźć szczepionkę do wody, więc nie jest problem, myślę, że akurat to szczepienie będzie do mnie dostępne i chroni, podkreślam, szczepionka chroni przed konsekwencjami zarażenia się wirusa, podkreślam, konsekwencjami zarażenia się wirusem około 70-80% ptaków. Dlaczego podkreślam konsekwencjami? Bo i tak ptak się tym zarazi. Kwestia jest taka, czy po prostu ta szczepionka chroni nasze ptaki przed uruchomieniem dokładnie komórek nowotworowych. Czyli nie powoduje, że podczas dostania się tego wirusa komórki nowotworowe zaczynają być aktywne. I to jest taki powód tego szczepienia. Oczywiście warto szczepić na tą chorobę. Wiemy dobrze, że niestety problem ze szczepieniami w ilości 100 sztuk, czy nawet 50 niestety w Polsce, jak i zarówno tutaj w Niemczech jest dosyć dużo, jest dosyć problematyczne, bo nie ma możliwości uzyskania takich szczepień. Wiem, że kilku weterynarzy w Polsce dało radę, ale nie wiem, jak to jest naprawdę, czy to się da. Warto też wtedy zrzeszyć się z kilkoma hodowcami i po prostu zakupywać takie szczepienia, bo pamiętajcie, każda szczepionka, która została zakupiona i została otwarta, zazwyczaj jej okres przydatności wynosi równe 3 dni. Więc niestety przy zakupie nawet tej szczepionki na 1000 sztuk, wiem, że szczepionka Mareka występuje w zestawach, czyli można to kupić z kilkoma po prostu szczepieniami na różne inne choroby. Podaje się to wtedy tylko i wyłącznie jeden raz, ale trzeba wiedzieć, że kupując na przykład na 1000 sztuk, posiadamy 200 sztuk, po prostu na 800 sztuk. Jeżeli się z nikim nie dogadamy, zmarnujemy. Czyli wydamy, do końca też zmarnujemy nasze pieniądze. Więc podkreślam, szczepienie nie chroni przed zarażeniem się wirusem, chroni przed uaktywnieniem się komórek nowotworowych, które powodują różne konsekwencje, czyli krzywica, problemy z układem oddechowym, problemy z oczami i tym podobne. Podkreślając, śmiertelność w wypadku zarażenia się do czwartego tygodnia życia wynosi praktycznie 100%, od 85 do 100%. W wypadku zarażenia się później jest to oczywiście poziom niższy, ale i tak śmiertelność nie spada poniżej 50%. I również podkreślam, że chroni to jeszcze raz, bo chroni około 78-80% ptaków przed uaktywnieniem się tych komórek, żeby te komórki się nie uaktywniły i nie robiły spustoszenia w naszym organizmie. Oj, psiak! No ty psikaczu jeden. W naszym organizmie nie ponosiły, nasze stado nie ponosiły zbyt dużych konsekwencji, niestety, tej choroby.
Jak widzicie, w świecie kur tych chorób jest naprawdę dużo. Wczoraj spędziłem wieczór nad edukacją się w tym temacie i znalezieniem kilku jeszcze ciekawych chorób, które mogą wystąpić u kur, a mało co możemy o nich wiedzieć, a tak naprawdę są w naszej codzienności. Dużo osób nie zauważy, że posiada chorobę Mareka. Pisklęta po prostu padają i wtedy jest jeden wielki problem. Kolejną chorobą, którą chciałbym Wam pokazać, nie wiem, czy to będzie w kolejnym filmie, czy po prostu w następnym tygodniu, jest anemia zakaźna. Anemia zakaźna, która robi też dosyć duże spustoszenie wśród niestety stad młodych ptaków czy piskląt, gdzie niestety to jest największy problem. Pamiętajcie, pisklęta są najbardziej wrażliwe na wszelkiego rodzaju choroby, zakażenia, bakterie i tym podobne. I podkreślam, choroba Mareka jest chorobą wirusową, którą niestety możemy znaleźć w powietrzu, czyli może zostać przekazana przez dzikie ptaki i tym podobne, albo możemy przywieźć takiego ptaka, który taką chorobę niestety w naszym stadzie wprowadzi i zaczyna działać. Choroba Mareka jest chorobą również przekazywaną z jajkami, więc tu jest kolejny problem, który może doprowadzić do tego, że choroba Mareka zostanie naszym przyjacielem. Więc pamiętajcie, szczepmy pisklaki, jeżeli mamy na to możliwości. Jeszcze jedna taka informacja. Pisklak zostaje zaszczepiony podczas pierwszego dnia, ale uaktywnienie się szczepionki występuje zazwyczaj w okolicach od 6 do 10 dni życia ptaka, więc jest szansa, że ptak zostanie zarażony i jeżeli jest stosunkowo słaby, szybko następuje uaktywnienie komórek rakowych. W przypadku lepszej odporności ptaka uaktywnienie komórek nie zdąży się uaktywnić przed momentem zadziałania szczepionki. Więc tutaj podstawą jest zachowanie odpowiednich warunków życia naszych ptaków podczas odchowu i pierwszych dni życia. Pamiętajmy, higiena jest najważniejsza, jak i również odpowiednia temperatura, czy też wilgotność w naszym odchowalniku. Więc wszystko wiąże się do tego, żeby mieć higienę. Niestety bardzo dużo hodowców podpisuje, że były kury szczepione na chorobę Mareka. Jedna zasada. Poproście o zaświadczenie, że te ptaki zostały zaszczepione na tą chorobę. Nie jest to problem. Każdy weterynarz, który jest sumienny, wyda takie zaświadczenie. Głupia kartka napisana, że w tym dniu zostały wydane szczepienia na tą chorobę. Miejmy to zabezpieczenie. Tutaj w Niemczech poprosząc, zapytając, czy ptaki mają aktualne szczepienia, dostaje się wszelkie informacje oraz zaświadczenia lekarskie, że te kury zostały zaszczepione. Oczywiście wiadomo, że może się wiązać to z tym, że ktoś próbuje nas oszukać i zaświadczenia są nieprawidłowe, ale lepiej, na pewno będzie większa uczciwość, jeżeli je pokaże bez żadnych problemów, albo powie po prostu, no były szczepione, bo przecież każdy szczepi. Nie każdy. I uwierzcie mi, nie każdy hodowca się tym zajmuje. W moim wypadku akurat prawdopodobnie uda się tak, że Związek Hodowców Drobiu, do którego będę przynależał, załatwia takie szczepionki, więc ilości na takie ptaki i na taką ilość jak ja będą dla mnie bez problemu, więc mam nadzieję, że akurat właśnie szczepienie na chorobę Mareka i również na chorobę mykoplazmy i tym podobne układu oddechowego uda mi się załatwić i moje ptaszki będą troszeczkę bezpieczniejsze. Wiadomo, niestety my ludzie sami spowodowaliśmy, że ptaki są słabiej odporne. Niech każdy sobie przypomni kilka, kilka lat wstecz, jak ludzie hodowali ptaki, jak mało było upadków. A teraz poprzez wytwarzanie nowych ras, czy też udoskonalanie ich, niestety zmniejszamy zarówno ich układ odpornościowy, czyli limfatyczny, czyli sami sobie jesteśmy winni. Hashtag na dziś to choroba Mareka. Życzę Wam miłego oglądania, ciekawych może informacji. Mam nadzieję, że coś Wam to przyniesie w Waszej głowie. W następnym odcinku zastanowimy się nad jajkiem. Co to jest? Co tak naprawdę ma w sobie? Czy to naprawdę jest tylko i wyłącznie instrument do jedzenia czy rozmnażania? Czy jest tak naprawdę źródłem bogatych, bogatych witamin nie dla nas, a dla kurcząt? Dlaczego tak naprawdę jest skorupka? Dlaczego jest białko i żółtko? Więc widzimy się tak naprawdę w następnym odcinku. Życzę Wam miłego popołudnia. U mnie zapowiada się dosyć słonecznie, choć jest mgła. I na tą chwilę jest zaledwie 10 stopni, ale mam nadzieję, że wszystko się poprawi. Kurki szaleją na dworze. O, kwotki maki też, więc jest wszystko dobrze. Więc żegnam się z Wami i do zobaczyska. A jeszcze tak na koniec, bo zapomniałem zapytać, powiedzcie mi, czy wolicie formę filmów o chorobach właśnie, czy jakieś pogadanki i tym podobne z moją mordą. Nie mówię, że teraz w tym otoczeniu, czyli domu, czyli na wybiegu dokładnie o to mi chodzi, czy po prostu tą formę, którą mamy już zachowaną. Dajcie mi znać w komentarzach, liczę na wasze szczere odpowiedzi. Po prostu lepiej chyba widzieć, z kim się rozmawia tak naprawdę. Więc dajcie znać. Trzymajcie się. Pozdrawiam.